Właśnie przyszliśmy tutaj, żeby pogadać z dwoma debilami, którzy uważają, że my jesteśmy debilami. Zaczynamy, nie?
Jeden z nich wygląda jak mój stary. Dobra, idziemy.
O nie! Mój stary nie jest smutny.
Cześć, chłopaki. Co robimy tym razem?
Wiesz, co to jest akumulator?
Tolga, proste słownictwo.
Nie.
Ech, pod maską autobusu, obok silnika, jest taka ciężka kostka.
Wiem, co to akumulator.
Gumi jagody.
Potrzebujemy akumulatorów z wojskowych autobusów. Minimum 1300 WPR.
WPR, czyli wartość prądu rozruchowego.
Oczywiście.
Duże akumulatory.
Chodzi o seks.
<laughs> Z 50 kilo sztuka.
To tyle, co mój kałdun.
To tyle, co kilka ciężkich kamieni. To Amerykanin. System metryczny go irytuje.
Potrzebujemy trzech takich.
Możesz użyć swojej brutalnej siły.
A ile to trzy?
Wiemy, że wy, prymitywy, lubicie się nią popisywać. Celebrujecie sprawność fizyczną.
Myślicie, że to przyciąga samice?
Brzydcy i głupi muszą mieć jakiś sposób.
A, jak on może tak żyć?
Kto wie, dostałeś instrukcję. Wykonaj je po swojemu. Jak ci łatwiej.
Dobra, to najpierw was zabiję, a potem wezmę akumulatory i opchnę na czarnym rynku. Dobra, idziemy.
<laughs> Dobra. <laughs> Więc dzisiaj Tolga i Fatum. Czarny Fatum nas spotkał.
I oto jak debil oto jak debil wydymał dwóch mądrych ludzi, czyli przygoda czarni kontra biali.
Nie można takich rzeczy mówić.
<laughs>
Ale to chodziło o szachy, nie? Czy warcaby? Chyba szachy, nie?
Znaczy chodziło mi o taki typ człowieka, czyli konserwa, nie?
<laughs> Okej.
Pamiętaj, jak ktoś mówi konserwa, to mu nie chodzi o szprota czy coś, tylko to mu chodzi o to, że jest taki typ ludzi, nie?
Okej. Dobra, nie drążmy tematu.
A tak propos drążenia tematu, to polecam generalnie zajebistego drinka. Mój zajebisty drink nazywa się szklanka z wodą. Znaczy woda ze szklanką.
<laughs>
Woda ze szklanką. Woda ze szklanką, polecam tego drinka, jest zajebisty. Woda ze szklanką.
One ze szklanką.
Woda ze szklanką, nie ma to akumulatora. Woda ze szklanką.
Tu po boku były.
Nie, one były w środku.
Ja kojarzę inaczej, ale dobra. Odsuń się!
Jest jeden.
Okej. Tu w środku mówisz, że są.
Tak, w środku one są przy stanowisku kierowcy.
Okej.
Mam drugi.
Pomóż mi, tu jest otwieranie.
Help yourself może na przykład. Czyli ty jesteś.
Ale ja muszę otworzyć zamek.
Dobra.
Nic się nie dzieje.
Otwarte.
Znaczy coś się pali obok ciebie, ale to nie ma znaczenia.
Mam. Zobaczmy, czy tu coś jeszcze nie ma.
Masz trzeci akumulator? A tak.
Tak, mam.
To było szybkie. Będziemy musieli chyba przejść do głównego questa, albo zrobić jakiegoś chociaż pojedynczego poboczniaka.
No. To chodź do nich i jeszcze mnie wylecz po drodze, nie?
Chyba.
Raczej głównego, wiesz? Tak mi się wydaje. To wylecz mnie.
Ale to głównego to trzeba będzie na sprinterów polować, to ja nie wiem.
No dobra, easy. To w nocy to.
O, dzięki za 500 punktów, jeszcze tylko... Jeszcze, ty to weź się zabij, ja ci podniosę i dostanę level.
Mam lepszy pomysł. 500 punktów za leczenie dostajesz moje.
Hmm?
To czekaj, dam się pobić. Chodź tu, chodź tu.
Tylko...
Chodź tu.
No niech jeszcze cię raz walnie, bo nie wiem, czy teraz... Za tobą jeden jest.
Dobra.
Dobra, już pomagam ci.
Masz. I kotwiczka. Masz?
No tak trochę. Chyba. Czekaj. Uwaga. Nie. Ile mi punktów brakuje? 100?
No to weź dobij tam paru głupków.
300. 300, ale to przetrwanie jest.
No to dobij ich paru. To chyba też trochę... Patrz, zabiję się.
Nie.
Kurde, jednak za mała wysokość. Albo pomóżmy temu, to ci będziesz miał.
O dobra, jest typ, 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 jest typ.
Niewiele brakowało, przyjacielu.
Masz.
Jest, będzie, jest kotwiczka.
Jest kotwiczka!
W końcu, kurwa.
Po tylu latach, nie?
Dobra, u kwatermistrza można odebrać, nie? To sorry, ale ja będę musiał po to iść, nie?
Dobra, poczekaj. Pójdźmy jeszcze tutaj. Bo tu masz kwatermistrza na lewo, nie?
A czy do tych typów... Znaczy kwatermistrz w wieży.
Tu jest.
Nie, on jest w wieży. Tutaj nie ma kwatermistrza.
A, rzeczywiście nie, bo mi się na mapie pokazywało, to myślałem, że blisko.
To jest ten typ, u którego... Dobra, dawaj, idziemy do tych zjebów, bo bardzo lubię ich komentować, ich śmieszne te gadki. Dawaj.
Dobra. Wyzywaj ich dalej.
Tu są wasze akumulatory.
Mam akumulator.
Sprawdź, czy nie są pogryzione. Świetnie.
Wsadziłem je sobie w dupę.
Ha, nie miałeś trudności z liczeniem? Ile wam jeszcze zostało do końca tego całego projektu?
Chyba znalazłem 5, ale nie wiem ile to.
Nie twój interes! Bywaj!
Ta, bywaj. Ja kurwa jestem, a nie bywam. Cytat ze sławnej polskiej gry.
<laughs>
Dziękuję bardzo, idę po kotwiczkę.
Dobra, to jest... <laughs> Dobra, teraz tak, idziemy po sprintera przy okazji.
To nie, najpierw idziemy do wieży, tam cię prześpimy i wtedy idziemy po sprintera.
Dobra.
Kotwiczka i excelsis meo. Dobra, czekaj, bo się wypalamy powoli, nie mamy o czym gadać. Tak biegamy i nic nie mówimy. Wypalamy się w tym Dying Light'cie.
Ja cały czas nawijam.
To ja się wypaliłem jakoś.
No to jesteś jakiś wypalony, ja muszę atencję podtrzymywać, kurwa, bo ty gadasz, kurwa, jak puszka po korniszonach po prostu zamknięta, czyli w ogóle.
<laughs> Dobra, dobra. To jakby... Nie mam pomysłów. A, mam pomysł w sumie na anegdotkę o byle gównie, której...
To kurwa zacznij.
Nie, w sumie nie mówiłem. Wyobraźcie sobie, mówię anegdotkę teraz, taką, słuchajcie. Idę sobie ulicą, mam 16 oczywiście, a pamiętajcie, po 16 koronawirus śpi. O kurna, już odcięte zasięgi. Co ja zrobiłem?
Tak.
Właśnie YouTube odciął zasięgi w tej chwili.
Co, koronanygus?
No właśnie, przez takie coś można odciąć zasięgi. Za powiedzenie słowa. To nie jest za to ban czy coś, ale odcina zasięgi.
Aha, to ciekawe.
No widzisz. To ogólnie szedłem sobie, ale pamiętajcie, po 16 godzinie nie to jedno nie już śpi.
Jebać Kaczyńskiego.
Wielkie dzięki. Naprawdę potrzebujemy wszystkiego.
Musiałem to powiedzieć, bo był chory.
Kontynuując.
Jest silniejszy niż wcześniej.
Szedłem sobie, szedłem. I wyobraźcie sobie, patrzę, szkoła.
Holo, mam dla ciebie ekstra ofertę.
I wszedłem. To cała historia. Historia miała się nazywać science fiction, nie? To wszystko.
Uwolnijmy nasze macice.
Dobra, słuchaj, ja bym coś powiedział, ale się waham, nie? Musiałbyś się w specjalny strój ubrać. Okej, chwilę, noc.
Co? Co twojego starego, który nigdy nie wraca? Dobra, idź spać.
No ja jestem.
Dobra, nieważne, ja nie kliknąłem.
Okej,
Dobra, jakikolwiek najbliższy punkt ze sprinterem, czyli tu.
sprint. Sprintuj mnie tam. Biegnij. O, ła. Aktywuję płot pod napięciem. Dobra. Skoro sprinterzy są sprinterami, to biegniemy ich zabić na sprincie. Mam pościg.
Może na przykład nie. A, brawo, debil, ty wiesz, że on ucieknie. No już chyba uciekł. Albo nie?
Okej. Aha, uciekłem chyba.
Mam go.
Tak, uciekłem.
Flaczki zombiaka dla doktorka. Sztuk raz.
Mam, dobra.
Dobra, to ja tak, tutaj.
To nie było takie trudne.
No bo one na strzała padają z tych broni, to są easy. O, zrzut! Dajesz, idziemy.
No w sumie mogę iść, gdzie ten zrzut, bo go nie widzę.
Troszeczkę za wieżą. Jak jest frajer jakiś, co chce biegać z nami.
Mówię,
O, w ogóle frajer, co chce biegać. To trochę dalej.
to po odcinku zrobimy frajera, co chcę biegać. Ja tutaj nie widzę żadnego.
No. Dobra. Ewentualnie możemy zrobić taką składankę, nie?
Mi się nic nie wie.
Że tych wyzwań parkouru w nocy. Co ty na to?
A, no te wyzwania, ale to jak będziemy mieć maksymalną zwinność, bo te... Ups, bo te wyzwania są naprawdę...
No tak.
Te z tych tablic od Bozaka to są naprawdę trudne.
Nie wątpię.
No ja je robiłem wszystkie, nie?
Dobra.
To już wiem chyba.
Dobra. Kurde.
Gdzie ty ten zrzut masz? Jak się zapytam grzecznie.
Tutaj, koło mnie. No tu. Kurna, czekaj, idę do safe zone'u.
Czy ty mnie nie robisz... Czy ty ze mnie robisz dzbana właśnie?
Nie, no tu jest.
Ja nie widzę żadnego zrzutu, ja nie wiem.
Tu jest. Jest, no tutaj stoi, na dachu. Nieotwarty. Dwa. Otwieram.
Co to tu?
Nie wiem, bierę.
Okej.
Easy dostęp, nie? Dobra. Więc mamy tutaj wszystko, co trzeba. I teraz śpimy, czy...
Okay. Nie no, go do Zera.
Dobrze, doktorze Zero, idziemy po ciebie. Przygotuj się na szybką śmierć, aczkolwiek efektowną.
Czemu kopiujesz tekst dla Diego?
Nie wiem, jestem uzależniony od Bladiego.
No to jesteś upośledzony od kogoś, kto nagrywa dla małych dzieci, brawo.
Ej, dla mnie spoko.
Znaczy no dla małych dzieci, no znaczy no i większość jego widowni jest młodsza.
To prawda. W sumie można... Kiedyś był bardziej dorosły content, to ja powiem. Kiedyś bardziej chciało mi się go oglądać, ale nie wiem, czy to dlatego byłem młodszy, czy po prostu teraz jest inny.
Nie, po prostu problem jest taki, że cały YouTube się ugrzecznia.
To prawda.
I z jednej strony dobrze, ale z drugiej strony dochodzi do po prostu rzeczy, które są po prostu tak debilne i absurdalne, że o ja pierdzielę. Gdzie ja pobiegłem?
No, YouTube nie wiem, co robi z tymi twórcami.
Są prawdziwe, to anioły też muszą istnieć, co?
No dobra, jestem.
Unboxal nagrał. Unboxal nagrał fajny.
Dajesz.
To polecam go obejrzeć.
A, Crane, wchodź, wchodź. Masz próbki, o które prosiłem? Świetnie, fenomenalnie. Właśnie opowiadałem doktorowi Camdenowi o tobie.
Witam, panie Crane. Dobrze, że pan dla nas pracuje. Zdaje się pan być bardzo zdolną osobą.
To ciekawe, co tym stworom zastępuje krew. Światło czułe. Jako broń głowę dam, że całkiem groźne. Ale to dygresja. Daję ostatnią porcję odczynnika i zapasowa fiolka. A niech mnie. Ta tkanka. Pozytywny wynik na zrekombinowanego wirusa. Camden, wiesz, co to znaczy?
Eksperyment z mięsem zadziałał.
Gdy zaszczepiłem próbki mięsa z rekombinowanym wirusem, wtedy zadziałało. To tłumaczyłoby te przeróżne mutacje. Nie dam rady. Camden mógłby. Ma potrzebny sprzęt, ale przecież nie mamy szans dostarczyć mu wyników.
A nie możecie wymieniać informacji przez radio?
Za dużo danych, panie Crane. Zajęłoby całe lata. Obaj byśmy uświerkli, zanim by skończył.
Woda, woda, wszędzie woda i ani kropli do picia.
Doktorze Camden, a gdybym dostarczył to do pana osobiście? I dane, i próbki.
Panie Crane, przedostanie się do mnie byłoby szalenie niebezpieczne.
Ale może nam pomóc, prawda?
Nawet nie wiesz, ile to wszystko znaczy. Dla mnie, dla wszystkich. Dam ci znać, gdy wszystko będzie gotowe. A teraz musisz iść. Tyle roboty. Tyle roboty.
Takie pytanie na start. Dlaczego do cholery
No.
Hej, Crane, jesteś? Poszliśmy z Omarem rozwalić to gniazdo.
kłócisz się?
Ale to jest fabułka.
Że co? Do jasnej cholery, Rahim, mówiłem ci, że ja to zrobię!
A, jasne, bo ty się lepiej ode mnie znasz na materiałach wybuchowych. Sam mówiłeś, że jesteś tylko turystą. Ale słuchaj, zjebało się. Mocno się zjebało.
Co się stało? Gdzie jesteście?
Na wiadukcie i wszystko się tu...
Idźcie na torowisko, schowajcie się, już do was idę!
Omar! Za tobą! Za tobą!
Rahim! Rahim! Szlak! Brecken! Brecken, słyszysz mnie?
Słyszę cię, co jest?
Idę po Rahima.
Rahim? Jest gdzieś tutaj, w wieży.
Niestety nie. Poszli z Omarem wysadzić gniazdo i wpadli w tarapaty.
Oni co? Szlak! A skąd wzięli materiały wybuchowe?
No, ukradłem je Raisowi.
O Jezusie Chryste!
Jestem prawie na miejscu, uratuję go, Brecken.
Niech lepiej ci się uda. Masz go uratować, słyszysz? Uratuj go, żebym mógł mu dupę słoić. A Jade o tym wie?
Nie.
Na litość boską.
Nie mów jej! Sama poleci go szukać, a tylko tego mi trzeba, żeby też dała się zabić! Jasna cholera!
Ty to może pójść do questa, nie?
Dobra. No, kontynuując, chciałem powiedzieć, że wziąłeś ten laptop u doktora Zero?
Nie, a co?
On ogólnie, <laughs> tam był koło niego zasilacz. Dosłownie parę centymetrów od miejsca, w które się podpina, zasilacz był zwinięty. Nie chcę wiedzieć, jakim cudem, czy ten komputer, laptop ma ładowanie rakietowe, czy...
O cholera. Niedobrze.
Bo ja nie rozumiem. Na światło, na słońce się ładuje? Nie wiem, czy ty widziałeś.
Pompka do kutasa.
Dobra, nie mów takich rzeczy, błagam.
Ja mam zawsze kreatywne pomysły.
<laughs> Dokładnie.
Dobra.
Kreatywne, ale nieodpowiednie na politykę YouTube'a.
Rahim, gdzie ty cholera?
Kreatywne, ale prymitywne, dobra.
Brecken, to ja. Na wiadukcie znalazłem tylko ciała zabitych.
Dokładnie.
Ani śladu Rahima.
Cholera! Masz jakiś pomysł, gdzie mógł pójść?
Kazałem mu się schować na torowisku.
Znajdź go! Słyszysz? Niech ten gnojek tylko spróbuje dać się zabić!
Zabij się, proszę!
Po co mam się zabijać?
W sensie tamten.
Aha, fajnie.
Kurna, co jest? Ile tego tu lazło na mnie?
Dostałeś sam, czego chciałeś. Proszę bardzo.
Czego chciałem? A!
No chciałeś, żeby ktoś umarł, no to proszę bardzo.
No. <laughs> Ale ja umarłem tak chwilowo, bo ja mam autosave'y. Rahim nie ma takich save'ów, takich umiejętności magicznych.
Czy ty... No, bo Rahim to jest lamus generalnie.
Dokładnie.
Dzban, frajer i złamas.
<laughs> Oj, tak, tak, byczku +1. Rahim... Jak on się nazywa?
Byczku.
Rahim, tak? Rahim, bo już nie wiem, nie...
Tak. Tak, tak. Jak tu się kurwa wchodzi? Przepraszam bardzo, a tu jest, dobra.
Nie wiem. Dobra, w końcu. Dobra.
To w końcu ty kurwa dzbanie byś zaczął coś robić, a nie tylko ja muszę wszędzie, wszędzie za ciebie biegać.
Na wiadukcie znalazłem tylko ciała zabitych.
Aj tam, ja się bawię.
A bawisz.
Scenka teraz? Nie.
Czy tylko to ja się pobawię. Wezmę sobie swoją pusię.
Myk! Essa, wariaty. Otwieram mu, ja chcę otworzyć, zostaw mnie. Aha, jeszcze tego jednego. Ja chcę otworzyć. Zostaw mi to.
Nie?
O ty kurna gnoju! Żygnął. Pajacu. Aha.
Essa.
Kto to włączył?
1500! Nie wiem.
Kto to włączył?
Nie wiem, ale mi się podoba, dostałem półtora koła.
Dobra, jak będą jakieś wyzwania, to będziemy robić, bo jeszcze za achievementy są.
Crane, myślałem, że już po mnie, więc uzbroiłem bomby. Wybuchną za mniej niż 5 minut.
Cholera, ty krwawisz, a?
A, zaciąłem się. Nic to. Po prostu podłóż te bomby.
Nie ruszaj się, rozumiesz? Zaraz wracam.
Te 5 zacięć, a to tylko zęby pszenicy. A, okej.
Tu w terminalu jest wejście do kanałów koło zachodniej ściany.
Dobra. Kto to włączył?
Wejdź tam, tunel zaprowadzi cię do gniazda.
No teraz to ty włączyłeś.
Czekaj, a na dół, okej. Jestem szybszy. No nie, no z kotwiczką to ty możesz.
Ej, czekaj, gdzie my mamy? A, tutaj jest drabinka.
Czemu nie wchodzisz po tej drabince, pajacu? <laughs> A ten próbuje wejść nienormalnie.
Co? To jest za normalnie?
Jestem z powrotem na powierzchni.
Jak coś, to to jest na czas misja.
Widzisz ten wielki przepust po prawej? Idź tamtędy. Jak już wejdziesz do budynku, skocz na rampę i wejdź piętro wyżej. Musisz umieścić bombę na jednej z tych wielkich kolumn.
Kurna. Ale akcja.
Świetna akcja.
Akcja, kurna. Jeszcze dostałem osiągnięciak.
Pierwsza gotowa.
Dobra. Teraz uważaj. Znajdź jakieś schody i wejdź na następne piętro.
Okej.
Poszukaj takiej kolumny. Jak poprzednio.
To ja się tu ich biorę na nich uwagę swoją, ty ich atakuj. Dobra, już nieważne, idę dalej. Ty, bo to jest na czas.
No, bo ty tam na to... No, wow!
I znowu zacząłem.
Przecież dlaczego tak biegnę? O kurwa. No nie rozpoczynaj zawodów, dzban.
Nie rozpoczynam, same się zaczęły, normalnie. Ale dobra, bo to punkty za to. Nie?
Dobra, punkty mnie zabiją zaraz. Przez te twoje kurwa strzelanie, debil.
<laughs> Zajebiście.
No bo oczywiście nie nauczy się kurwa dzban jebany strzelać z broni.
Chodź tu.
O XD, w ogóle stanąłem tam koło tego.
Rahim! Udało się! Twój plan zadziałał! Rahim, słyszysz mnie?
Mamy schodzić. Schodzimy. Para, Rahim przeżył! Tak fest, nie? Żyje, on żyje, ja to wiem.
Ta.
Tak cicho trochę pod tą wodą. Kurna! Czemu ta postać jest czasami taka upośledzona?
Dobra. Jedziemy jak tam masz hajto. Wróciłem.
Rahim! To ja! Udało się! Rahim! Żałuj, że tego nie widziałeś! A cały budynek się zawalił! Szlak! Nie, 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 Rahim, przestań! Rahim, to ja! Stary, to ja, Crane! O Jezu! Rahim, przestań! To pieprzone ugryzienie! O! Ty cholerny, durny, pieprzony dzieciaku! O! O Boże! Jade! O! O! O!
A, kto by się spodziewał, a ja pierdolę.
Słyszysz mnie? Co się dzieje?
Brecken. Rahim. Rahim nie żyje.
Dobra, chuj mnie bolą te wasze smuty, gdzie jest stąd wyjście?
I nic nie mów Jade. Przynajmniej na razie.
Dobra, jest wyjście. Oni się tam kurwa denerwują, że ten...
Rahim nie żyje.
Że o Jezus Maria, Rahim nie żyje.
Ja zwyczajnie nie mogę w to uwierzyć. Co mam teraz zrobić?
A ja przejebałem zawody, kurwa, i teraz wiesz, chuj mnie bolą te wasze śmierci, kurwa, wy jesteście zwykłymi spierdolonymi umysłowo NPC-tami.
Co
Czekaj, bo dostałem punkty w przetrwanie. Bomby czy handlarz? Handlarz chyba. Granaty samoróbki, idę pod granaty. O, biorę! Zawody!
XD zawody.
Biorę!
No to akceptuj.
A.
W ogóle... No ale co my mamy robić tak w sumie?
Zbierać jakieś przedmioty, łupy. Kurna. Nie można z nich?
No ja właśnie też chciałem z zombiaki zbierać, tylko co my mamy robić?
Nie wiem.
Dobra, nie wiem, nieważne, tak jak wywalone.
Po prostu musisz brać jakieś itemy bezużyteczne i tyle.
No fajnie, to też upierdolę oczywiście standardowo, nie?
Ha. Wygrywam. Nie daj przegrać, bo to jeszcze wygram.
Super. No i wygrasz, bo nie mam i tak żadnych.
<laughs> Easy.
Ale easy. Jeszcze myk 93. Zawody wygrana. Ile punktów? I z czego? Przetrwanie? Ta. Nie. Zwinność. Dobra. Easy zwinności punkty, nie? Niedługo przegonię ciebie. Bo który masz ty zwinności punkt?
12. Prawie 13.
A to ja już mam za chwilę 11.
Prawie 13.
<laughs> To ja muszę coś poza odcinkiem zrobić bez ciebie, nie? Bo to jest nie do zaakceptowania.
Boli cię coś. Jak ty coś zrobisz, to ja też coś zrobię poza odcinkiem. Wtedy się pogniewamy.
I damn. <laughs> O nie.
Jak ty coś zrobisz, to się kurwa pogniewamy i wyjdę z moim 73. legendą i zobaczymy, czy się tak do śmiechu będzie.
O nie! Tylko nie legenda. Ta legendarna... Dobra, nieważne.
W sumie jakbym oddał tam jeszcze tamte zrzuty, co zbierałem, to już pewnie bym miał 75.
Legendarna legenda. Widzisz? Dobra, mówimy jeszcze z nimi koniec odcinka, bo to już 25 minut. Nie? I po tym odcinku nagrywamy CSK.
Nie chce mi się.
Musisz.
Nie, nie będę wtedy.
Brecken?
Jak dzieciak zginął?
Ja musiałem go zabić. Było już za późno, przemienił się. Musiałem, przysięgam. Był też moim przyjacielem. Najlepszym, jakiego tu miałem.
Ja wiem, wiem. Wkurzał mnie, jak się brał za nie swoje. Ale on był dla mnie jak rodzina. I znów ktoś z nas. I znów trup brata.
Zaufałem mu. Powierzyłem mu te ładunki, Boże. Może gdybym go tam nie zostawił, może wtedy wciąż by żył. O nie. Jade!
Jade! Stój!
Jade, niech to szlag!
Weź, dajmy jej czas. Musi to strawić. O! Sir! Mordy! Leć na dół! Nie damy go!
Dobra, ostatni quest. Idziemy. Doktor Zero! Kurna!
Uwaga, oni karabin mają.
O kurna, to jest gorzej.
Dobra, leży jeden karabin. I to chyba był jedyny.
Ha.
Co ty mu robisz?
Nieważne, zdenerwowałem się.
Okej. Wolę cię nie denerwować, ale dobra. Doktorze! Żyjesz tam?
W środku nikogo nie ma. Porwali Zira i odjechali.
Doktorze Zero! Znajdziemy cię. Ale to już w następnym odcinku. Gdyż 28 minut nie jest dobrą liczbą. Powyżej niego zaczyna się ta bariera nieoglądalności.
Czekaj.
Szlak! Brecken! Porwali Zira. Jego ciężarówka płonie.
Cholera! Widzisz, co się dzieje, jak się próbuje pokrywać z Raisem. Nie powinniście byli łazić do tej szkoły. Część naszych widziała grupę bandytów w drodze do garnizonu Raisa. To pewnie tam zabrali Zira. Idź do nich, znajdź doktora i przyprowadź z powrotem żywego. Słyszałeś?
Tak jak mówiłem, kończymy odcinek.
13 trwa.
Ile mamy procent gry? Zobaczmy w sumie.
Teraz dużo, 20, 28.
To jednak nie tak dużo. Dobra, idźmy do bezpiecznej strefy. Żeby nic się nie stało. Przypadkiem. Okej. I tak jak mówiłem, kończymy odcinek. Razem z kolegą, którego imienia nie znamy. I tego kmiotka, który jest koło mnie. Żegnam was.